Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj stream z Filipem, jak łaskawie wejdzie na... na... <laughs> na Discorda.
Hello.
Elo. W co gramy najpierw?
It's... You don't wanna see me infuriated. Tak się nazywa gra.
Okej, okay, myślałem, że... myślałem, że to jest groźba.
Bezimel, łysy Pokémon, Bezimel, łysy Pokémon, łysy Pokémon.
Dobra, nie obrażaj mnie. Ty będziesz, ty, ty będziesz grał w Fury, w mister Fury off stream, więc wiesz.
Bezimel, łysy Pokémon. Ua!
What is this?
Spokojnie, Bezimel, damy radę.
Co to jest? Co to jest?
Nie poddawaj się, nie poddawaj się. Ej, byłem blisko.
What the fuck is... Nie, my będziemy rage'ować na tym.
<laughs> Nie, nie będziemy rage'ować. Jest!
Ale przecież to jest czyste R N G, co to jest?
Jest!
No kurwa.
<laughs>
<laughs> Co to jest? What the fuck is this, bro?
Nie. <laughs> Dobra, na luzie.
<laughs> Co się z tym...
Ej, masz to na luzie.
Co to jest? Jezu, karuzela jak w Energylandii.
Ej. <laughs> Nie no, teraz masz na luzie, teraz easy mode, teraz easy mode. Dawaj, dawaj, jest, jest, jest.
O, let's go, let's go.
Teraz ja mam odpowiadać, tak? Sigmund to jest... Mario. Nie, co to kurwa jest?
Stara Pakifiego.
Freud.
O nie, zostałem zwa- zawo- zaowocowany zostałem, what the fuck.
Co to się dzieje?
Co to za zamach?
Ja nic dosłownie nie widzę.
Zamach owocowy. Pakifi jest terrorystą. <laughs> Ups, sorry.
Jak to się robi?
No musisz nie dotykać środ... No chuja, co to był za skok zamachowca? Ale to bez shift locka robię jak prawdziwy gracz, a nie. Łatwo. <laughs>
Kurwa mać, no co za śmieć! Czemu on tam stoi? Zaraz korzystam z okazji, że Maciuś debil się wypierdolił dwunastoletni. Kurwa, też się wyjebałem. No i gratulacje.
O, ale dżukt, ale dżukt.
To jest taki idiota. Jest, udało się. Ej, co ja mam tu zrobić?
Ja, pra...
Nic nie widzę.
ja prawie, <laughs> ja, ja prawie tego nie zdobyłem.
What the fuck?
<laughs> Co to jest za poziom?
<laughs> Ja jestem, ja jestem tym płaczącym dzieckiem.
O! Czemu dostałem... Ja dostałem F NAF Humpscare, co to jest?
Let's go, let's go, let's go.
Eee. Co to jest za... Za prankus? O, ja mam, ja mam tech, ja mam tech.
Noel, siema Noel.
Dobra, łatwo.
Ej, mam, mam taktykę, mam taktykę, czekaj.
No jaką masz taktykę? Jaka jest twoja taktyka?
Kurwa, no czekaj.
<laughs>
Jaką masz nazwę?
O co tu chodzi? Znajdź klucz?
Find the pineapple. What?
O nie. <laughs> Dostałem jumpscare. Co to jest? What? To pewnie jest gdzieś na wi- to jest gdzieś na widoku na pewno, nie?
Ja pierdolę, to jest ciężkie.
No nie, tu się nie da tego zrobić. O, okej.
Ej, sorry.
Mam znaleźć trzy klucze?
Spin.
O czym ty mówisz, człowieku? Jakie spin?
Ja mam spina, wy- gruszkę wylosowałem. Aha. A muszę klucz wylosować, ja nie mogę, no nie no.
<laughs> Ja cały czas dostaję humpskarę. Roblox humpskarę dostaję.
Ja dostaję stary jumpscare'a z gruszką jebaną.
O! O, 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 o.
Sok pomarańczowy.
Jest drugi klucz.
Sok pomarańczowy dostałem.
Jest drugi klucz.
Tak mi siedzi coś w nosie, kurwa.
Zajeb...
Czekajcie.
Teraz muszę sp spinować owoce.
Ej, to jest lepsze niż skrzynki w C S ie, bo nic nie tracisz. I są fajne winy.
<laughs> Psychikę tracisz. No kurwa, nie potrzebuję gruszki.
Ja pierdolę, widzę, nos mi się odetkał. Znaczy, nie dość, że nos, to jeszcze ucho. I nagle słyszę więcej.
O!
Dobra, jeszcze raz.
No nie! No nie!
Bezimelu spokojnie, Bezimelu spokojnie, dam radę.
Nie wierzę w to.
Kurwa, znowu ty...
Nie wierzę w to.
Nie mogę obejrzeć, stary, nie mogę się zalogować na YouTube'a, bo mam kapczę jakąś pojebaną. Co to jest za kapcza? Nawet Da- Dawid Jasper nawet tego nie zrobi.
<laughs> To jest dowód na to, że nie powinniśmy grać w hazard. Pierdolnie mnie za chwilę.
A... Czekaj, bo mam interaktywną grę teraz, mam zajebisty teraz stage.
Ja mam sok pomarańczowy.
Jest, udało się, udało się. No nie, znowu! No nie, no nie, no nie.
<laughs> Witaj w moich męczarniach. Weźcie mnie, weźcie mnie stąd, weźcie mnie stąd już, mam dość.
Proszę, proszę, proszę. Gruszka, gruszka, gruszka się zrespiła.
Nie chcę, no.
Gruszka się zrespiła. O, o, gruszka, gruszka.
<laughs> Ej, ale ty nie dochodź do tej gruszki.
Ja dostałem sok pomarańczowy. Jebać go. Jebać to.
Mi się już nawet nic nie wyświetliło, nie? Już nawet obrazka nie dostałem.
Ale mir... Yes. Yes, baby.
Nie mów, że ci się udało.
Kurwa. No nie, bo się cofnęło na gruszkę znowu.
<gasps> Let's go! Let's go! <laughs> W końcu! Yes!
Jest, udało się.
Oh my god! Dziękuję, udało się. <gasps> Oh my god, let's go! <laughs>
O, to jest zajebiste, to jest zajebiste.
Oh shit. Ja jestem... No... <laughs> Jezu, to jest Bośnia i Hercegowina symulator.
Ej, czekaj, ja to przejdę, ja to przejdę, ja to przejdę. Ej, widzę, ja przejdę to, co nie? Kurwa, no.
<laughs> No czemu tu jest jumpscare co chwilę?
Co to było? O, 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 o.
O! O! O!
O kurwa.
<laughs> Ale, ale grind, ale grind. He's with it.
To jest Forza Horizon.
<laughs> Dobra, biorę tego z lewej, może ten lepiej się prowadzi.
To?
Czemu to mi skręca w lewo?
Ej, to jest... Dobra, ruch, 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 bez nim, dawaj.
Czekaj, bo, czekaj, bo ja muszę kontrolować skręt w lewo. Mam lordozę lewną.
Trapa.
Kurwa, chciałem cię zrzucić. Ja pierdolę.
To jest karma.
Kurwa. To jest gówno, nie karma. Ej, tam to powinno być w filmiku Instant Karma Compilation, stary.
No kurwa, co to jest?
Uda się, stary, uda się.
<laughs> No nie! No i...
Nie no, kurwa. Ja dupię.
O, o! Jesteśmy dalej niż normalnie. Jest, jest!
Udało ci się?
Ta.
Nice. Teraz ja. Kurwa, nie.
Ej, uważaj, <laughs> uważaj, bo terrorysta jedzie.
Jest, zostaw mnie, Męczer, zostaw mnie.
Co ty robisz, chłopie? Co ty jesteś za... Co to za... Ej, yo?
Widzieliście to?
On ma...
Widzieliście ten strat? Widzieliście ten strat?
On ma jakieś niesamowite zdolności. Cze... Ja myślałem, że to po prostu...
Co to za biały van?
Co, co to się... Co tu się dzieje? Dobra, za pierwszym razem. Co to jest za symulator Bośni i Hercegowiny Expert Edition tutaj w tym poziomie? Co to jest?
Co ty w ogóle mówisz, Bezimel?
No to przecież tu to zobaczysz. <laughs> Pakifi nagle stał się non-verbal na czacie, widzę.
Nie! What?
No nie, no ty umarłeś. Co to jest za dźwięk w ogóle?
H, h.
F NAF. Fajnie, że oni dalej tam gamblują. Jesteśmy my tutaj i gamblerzy. Nie ma nic pomiędzy. No i <laughs> nie, o, nasze ulubione owoce.
Kurwa, no nie wierzę w to.
<laughs> Jak dostał w czapę. O, to jest O G, to jest O G.
A, dobra, to na tym polega.
To jest bardzo O G.
Pierwszy raz coś normalnego?
To nie może być normalne. Czemu to jest normalne?
Kurwa, blisko byłem.
<laughs>
Kurwa, no to nie... Jezus Maria.
Ej, to jest legitnie najłatwiejszy poziom, na którym nie ma ani jednego trollingu nawet.
No wiem, ale... Ja jestem po prostu głupi.
<laughs> Dobra, idę. Idę pierwszy. Łatwo z nimi. Co to jest?
O kurwa, boss! Nie!
<laughs> No nie. No i to jest Elden Ring dopiero. What is this? Co to jest za cinematic? O, on sra owocami.
Napierdalajcie go, napierdalajcie go.
Ej, on, on tutaj ma wirujący seks jakiś ruch.
Wirujący co? <laughs> Ej, aż mi klatki dropią przez te efekty wizualne.
<laughs>
Ej, co za wirujący dildo, kurwa, widzieliście to?
No i dostałem bananem, dostałem jego bolcem. Dostałem jego bananowym bolcem.
Szacun. Ej, to akurat bym chciał. Kurwa, dostałem w pizdę.
<laughs> On... A ja dostałem w mordę ananasem. Ej, w pierwszej osobie to jest, to jest banger. To jest banger ogólnie. Let's go!
Nice, udało się.
Let's go!
Czemu on dalej sra tam tymi owocami?
To jest dopiero stary, to jest dopiero kur...
O, auta, let's go! Ej, powinniśmy wyścig zrobić.
Part dwa. Dobra, to, to kto odlicza?
Niech na czacie ktoś odliczy. W sensie w Robloxie na czacie, nie?
No Męczer, Męczer, dawaj, dawaj, dawaj.
Dobra, umrę od razu.
Kurwa.
<laughs> Mówiłem, że umrę od razu.
Wyjebaliśmy się. This game is fucking crazy, bro. As you can see, it's fucking...
Ej, bo... Ej, bo mi, no nie! Bo mi oś mi z auta wyleciała. To po prostu...
Ej, tu jest za dużo samochodów, kurwa, się...
<laughs> Co, co się stało? Czemu tu jest... Czemu tu jest wieża samochodu? Co się dzieje? Czemu moje auto nie skręca? No i, no i czemu mnie męczer wyzywasz?
Not gonna lie.
Nic ci nie zrobiłem.
Ej, tego się nie da przejść oficjalnie.
No, Pakifi, nie wchodź mi pod auto.
Tego się kurwa nie da przejść.
No i co ja robię?
Ej, tego się nie da przejść oficjalnie, nie?
Ej, ja robię breakdance samochodem.
Ej, kurwa, co tu się wydarzyło? Ej, co się porwałem Meczerowi auto?
No nie. Co to jest za A cztery symulator?
Jezus, no...
Polecia... Poleciałem na Antarktydę. No nie, no zepchnę... O! No nie, <laughs> no nie! O, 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 o!
Byny... Byny Ksiła.
Let's go, let's go, udało mi się, udało mi się, udało mi się. Chodź, Filip, bo to jest ulubione, u- na, połączenie naszych ulubionych poziomów, chodź.
Maniacs. Nie, no kur... Połączenie naszych ulubionych poziomów? Says who?
Says me.
No nie, to jest stary dopiero, to jest dopiero Bośnia i Hercegowina autostrada.
<laughs> To jest Bośnia i Hercegowina moment. No i tu jest, no nie, tylko nie to!
<laughs> Po kolei, po kolei, dobra. Ej, to, ej, nie, Bezimel, ty idziesz teraz na prawo, ja idę lewo, dobra?
Czekaj, ale gdzie? Ja idę do kuchni, ja idę do kuchni. Nic tu nie ma.
Co? Jaki kuchni ku...
No ja mam kuchnię!
A. Aha, bo to jest losowanie, ja nie mam nawet tego losowania jeszcze. Ja jestem clueless.
Jezus.
Nie, no Evil Skeleton. Który to jest kurwa Evil Skeleton?
No i kto mnie, kto mnie posuwa tam od tyłu? To jest... O, dobra, dobra. Let's go. Nie mam połowy go karta. Co to jest?
Ten?
Kurwa. Zły szkielet, pomiń. Jezus Maria. Ty, a co jak ja... Jadę na ślepo, z kapczą przed oczami. Łatwo. Jakie są złe szkielety? Które są... Które szkielety są złe? Nie wierzę w to. Które szkielety są złe? Niech mi ktoś powie, proszę. <laughs> Te szkielety mnie... Nie.
Weź ty, Bezimel, zgiń i zrób sobie inne.
Nie mogę się ruszyć! Potrzebuję lepszej kapczy. A.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it.
Ej, ta gra mnie popierdoli, nie? <laughs> Ta gra mnie pojebie. Serio.
No a ja dostaję cały czas zdjęcie gruszki. Już bym wolał chuja niż tą gruszkę. Zaraz będę robił streamy z szpitalu psychiatrycznego w Kobierzynie. Ja będę teraz jak Pakifi przez pół godziny hazard robił. Czy ty wjechałeś we mnie i wybuchłeś?
Tak. Nie, Bezimel, wybuchłem, bo mnie piorun pier... Ja pierdolę. Ej, dziesięć subów widzowie mi giftujecie, jak to będzie, jak to będzie pierwszy spin, patrzcie. Kurwa ananas, no i chuj mi w pizdę, nie?
<laughs> Nie, ej, już wygrałem pieniądze dwa razy, to znaczy, że powinienem dalej hazardować.
To się dało. Yes!
A co ty zacząłeś walić konia?
<laughs> No.
<laughs>
Zacząłem agresywnie walić konia do swojego zdjęcia. Bezimel, rozje rozjebałeś się na drodze i się nie mogę ruszyć, kurwa.
Friki. <laughs>
No i utknąłem przez ciebie. Ten, ten klip z Jasperem, to było to?
Jest! Jest! No i ktoś mi, <laughs> ktoś mi się pozbył osi tylnej i, nie mo- i się okazuje, że nawet jechać nie mogę teraz.
Co za debile tu stoją?
No i umarłem, no i tyle <laughs> czasu po to, żeby umrzeć.
A, siemanko.
No nie, nie, tu jest ten most.
Elo, elo.
Tu, czemu oni mają łódkę z flagą Chin? Jest! Udało się!
Dobra, udało się.
Udało się! Jest! Jest! Męczer, weź... Spierdalaj! No nie! Czemu ja zatonąłem?
Siema Maksiol, siema Maksiol.
No, Pakifi, Pakifi, dawaj. <laughs> Nie trafił w ogóle w most.
Ej, wjedź autem Pakifi na to. Daj, autem wjedź, Pakifi autem, Pakifi autem, challenge. <laughs> O kurwa. Dlaczego powiedziałeś moją sytuację z wanną? Nie jesteśmy już ziomkami.
Dobra, ja odlatuję stąd, nara. Elo.
Dla ciebie mogę umrzeć, Kaczor, żeby ci podziękować za suba. Thank you so much, bro.
Ej, tu, tutaj faktycznie się gra w Terrarię. Co to jest?
Kurwa. Jak się słucha zwierzę?
Ja nie umiem grać w Terrarię, co to jest? Ej, bo mnie wali ta roślinka. Na mordkę. A to mi się życie regeneruje. O, milusio. Dobra, ja muszę pounikać. No. No supi. Ja nie pokonam tego bossa.
O, pokonałem go, pokonałem go, zajebiście, udało się. Udało nam się, widzowie, przeszliśmy tą skurwidziałą, skurwidziałą grę.
No nie udało się, bo mi się nie udało. Co to jest? Jezus Maria, ta roślina mnie przeraża. Zagrać w tą grę... No i kurwa. Czy to jest koniec gry? To jak pokonasz Terrarię?
Tak, i wchodzisz na górę i tu jest koniec. I masz finalny checkpoint, masz tego hot doga.
Dobra, to mam... Mam wyjebane w to.
<laughs> Cewka prędkości. <laughs> Jest! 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 O mój Boże! W końcu! Jezus Maria, jak mi nie dacie, jak mi dacie kolejny raz to coś. Jest! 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 W końcu! O mój Boże. Potrzebuję, to mi zajęło jakieś dziesięć, dziesięć prób chyba dodatkowych. Dobra. Skończyłem.